To jest tak naprawdę pierwsza odsłona pokonkursowa, bo najpierw była wystawa konkursowa u nas w bibliotece na Prusa w Poznaniu, wystawy i konkursu Wielkopolska Press Photo, konkursu, który odbywa się od 2000 roku. Była to 22. edycja, z tego co pamiętam, konkursu skierowanego do fotoreporterów, fotodokumentalistów, konkursu, który skupiał się tak naprawdę na regionie Wielkopolski, czyli szukaliśmy z jednej strony tematów związanych z regionem w pierwszej kolejności oczywiście, oraz artystów, czy też twórców, reporterów, fotografów, którzy pochodzą z tego regionu. Staraliśmy się właśnie wyłuskać obraz Wielkopolski, regionu na przekroju, czy też w kontraście do ogólnopolskich konkursów, czy też takich jak World Press Photo.
Wystawa Wielkopolska Press Photo, którą zaprosiliśmy tutaj do Gniezna, stała się okazją do zorganizowania akcji charytatywnej Fotografowie Gniezna Ukrainie. Zaprosiliśmy fotografów ze środowiska gnieźnieńskiego, dzięki też tutaj wsparciu i zaangażowaniu Władka Nielipińskiego, który znakomicie zna to środowisko.
Wśród fotografów, którzy oddali swoje dzieła tutaj na tą szczytną akcję, jest większość to są członkowie Związku Polskich Artystów Fotografików, są absolwenci Uniwersytetu Artystycznego, są uznani o dużym dorobku laureaci różnych konkursów fotograficznych i autorzy wystaw fotograficznych, a więc to nie są, w cudzysłowie mówiąc, przypadkowe fotki, które udało się gdzieś tam zdobyć. To są cenne artefakty, które nie przyniosą ujmy nabywcy, mogą mu przynieść nawet korzyść, a w efekcie takich wspólnych działań sądzę, że przyniosą również wymierne wsparcie dla rodzin artystów ukraińskich, bo taki jest jak gdyby cel tej akcji.
Bardzo cieszymy się, że to środowisko tak się zjednoczyło, tak odpowiedziało i bardzo, że tak powiem, rozszerzyło, bo to nie tylko gnieźnieńscy fotografowie przekazali swoje prace, ale praktycznie z terenu całej Wielkopolski.